Siema, z tej strony Wojtek, a to kolejny odcinek z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Jak po tytule widzicie, to w sumie zaczęło się odliczenie do takiej ogólnoświatowej kampanii, która dzieje się raz na rok. Jak tutaj mamy na dole napisane właściwie Worldwide Celebration. No i przechodzimy sobie od razu do newsów. Mamy tutaj właśnie Worldwide Celebration Countdown Campaign. Tak powiedziane po nie wiem jakim akcentem. I mam tutaj, że odliczanie do kampanii jest akurat teraz. Podczas tej kampanii można dostać 21 biletów z tej kampanii. Tutaj macie jeszcze tonę smoczych kamieni, jak tutaj piszą. Login bonus i codzienne misje, to w sumie normalne. No dodatkowo będą bilety, bilety są rozdawane, plus dodatkowo banner będzie dostępny oczywiście podczas już odliczenia, nie tak jak kilka lat temu. Dodatkowo jest legendarna kampania LR-ki oraz nowy tryb Explosive Chain Battle. No i to mamy login bonus, misję z biletami, tutaj mamy Dokkan Festival, do którego zaraz przyjdziemy. Aktualnie jest tylko wersja za bilety, wersja na kamienie będzie od 28, ale na nim nie radzę summonować, bo darmowe bilety to po co summonować za kamienie. Tutaj mamy kampanię z powracającymi graczami. Aktualnie wróciło 75 tysięcy osób na 250 z misji. Tutaj mamy legendarną misję z LR Satanem właśnie, albo z LR Herkulesem, to zależy, w jakim dubbingu to się mówi. Jak się zdokanuje go do LR-ki, a on jest darmowy, dostaje się kamienie i jak się da go na 100%, to dostaje się orby plus kaje. Plus jeszcze jeżeli ktoś go miał wcześniej, bo ta karta nie wyszła, nie wiem, tydzień temu, tylko 4, 3 lata temu chyba, to się dostaje dodatkowe nagrody. Tutaj mamy nowy tryb Explosive Chain Battle, do którego sobie przejdziemy za chwilę. Jest akurat przeciwko Boost Super, to jest pierwszy raz, kiedy się ten tryb pojawił na wersji globalnej. Nowy stage z Infinite Dragon Ball History. Battle Roady są dostępne codziennie, tutaj są ze wszystkie dokumenty są otwarte, wszystkie Extreme Z Battle są otwarte, no i że rzeczy w Boba Shopie są 30% tańsze, no i exp z questów jest razy 4. No to w sumie wszystko z samego odliczania i tak jest dużo. Tutaj mamy misję właśnie, misji, nagrodę za to, jak gracze wrócą, jest 74 tysiące osób, jak mówiłem. Mamy tutaj stepy 50 tysięcy, 100, 150, 200, 250. W tamtym roku było 200 i spokojnie to się zrobiło w kilka dni. Tutaj jest i też bardzo ciekawa sprawa, będzie Dokkan Now, taki specjal, będzie informacja o nowych LR-kach. Jak już pewnie widzicie po prawej i po lewej stronie no w sumie na wideo, to macie po prawej Vegeta, po lewej macie Buhana. No i oni prawdopodobnie będą kartami akurat w tym roku. Tak wyszło.
Jeszcze będzie kamienie darmowe będą w sumie za oglądanie w sumie, po prostu rozdadzą je. Tutaj mamy jeszcze z poprzedniej kampanii z Kefli, o której nie robiłem filmu, bo poza tym miało być ciekawa, ale wyszło, że prawie nic na niej nie było. Nie wiem, jak to wyszło. No i więc dlatego tutaj mam banner na typ pchy. Tutaj są akurat Gohan i Bu, to są supporty 40%, którzy dokanują w 50%. Są całkiem spoko. Zrobiłem kilka singli i trafiłem akurat Bu, więc się cieszę. Na pewno mi się przyda na Extreme Super Battle Roada, którego jeszcze nie ma niestety na globalu. No i tutaj mamy właśnie legendarną kampanię. Tutaj się dostaje misję, tutaj, że jest specjalne nagrody właśnie. Tutaj, że za login bonus jak wejdziecie, to dostaniecie SR-kę, właśnie jego się dostaje właściwie z Friend Summonów i wtedy się go dokanuje. Z medali, których się właśnie tych, o tutaj taki z pasem, ich można teraz kupić 5 dziennie za 5 milionów w sumie razem. Kiedyś można było tylko za 3 można było kupić. Tutaj event jest zrewampowany, dostaje się więcej kamieni, tutaj właśnie nagroda za to, że się dostaje, zrobi Herkulesa na 100%. No i tutaj jest informacja o przebudzeniach, o tym nie będziemy mówić. Tutaj mamy właśnie odliczanie z biletami i kamieniami. Dostaniemy co dwa bilety codziennie i w sumie ile kamieni? Nie chcę mi się liczyć, zaraz 10 kamieni, 14 biletów. Tutaj kampania facebookowa, twitterowa. Trochę kamieni też za to dostaniemy. Tutaj właśnie mamy banner, do którego zaraz przejdziemy. Tutaj misję zalogować się dwa to już mieliśmy wcześniej pokazane. Tutaj dzienna misja przejść jakiegokolwiek stage'a też jeden, to jest też nudne. No i w sumie najważniejsza rzecz, nie akurat związana z tą kampanią, ale w sumie bardzo ważna. Dodali, właściwie to odnowili system linków, przez co stare boosty, które na przykład były plus 500, są zamienione na plus 5% załóżmy, to jest duża różnica. I dodali jeszcze system levelowania linków, o których też zaraz powiem. Tutaj mamy, że skille mogą się zwiększać, czyli właśnie poza tym po pierwsze będzie pokazywane, że jak naciśnie się na postać, to pokażą się aktywne linki, które postać ma i aktywny i akurat. Tak samo jak na przeciwnika ma się zobaczyć, kto jakiego ma debuffa lub na co jest odporny. I w końcu dodali licznik tur, co się ludzie chcieli to bardzo. Tutaj jest dodany nowy tryb, który przejdę do niego za chwilę i nagrody za niego. I tutaj inne rzeczy, ale główną rzeczą jest takie coś, że linki teraz się będą levelować od 1 do 10, co jest, można powiedzieć, że trochę popsute niektórych rzeczy. Więc teraz przejdziemy sobie do baneru i zobaczymy, nie będę w sumie pokazywał na nim, co wszystko jest. Mamy oto baner, dostaje się bilety, oczywiście ja je już zużyłem, bo jak to ja, więc na banerze jest w sumie 62 karty.
Wszystkie są Dokkan Festiwalowe i mówiąc szczerze, są takie, które chciałem, na przykład ten Piccolo, nie mam go. I kilka innych kart, które by mi się przydały, ale jest strasznie duży zbiór postaci. Tutaj mamy właśnie baner żółty. Tutaj mamy Gohana, Buu. Tutaj akurat dodatkowo jest Dabura, Tauser, Gohan, Super Saiyan 2 Goku, Goku i to w sumie tyle. Jeszcze na banerze jest kilka LR, które teraz wam się wyświetlą na ekranie. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o takie summony główne. No i tutaj właśnie, jak widzicie, w boksie mam 4 prezenty i to są takie, o co to za glitch? Tutaj są właśnie takie nowe itemy, to się nazywa chyba emblem kooperacji i go się dostaje za robienie Chain Battle'a, a żeby wejść w Chain Battle'a, trzeba wychodzić start, to jest Chain Battle, dodali nowe miejsce i to właśnie jest Chain Battle za... W sumie zaraz wytłumaczę, ale bardziej chodzi o to, że tak, lista nagród to jest w sumie prosta, jest od 1%, top 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Ja aktualnie jestem w top 2 i tutaj głównie zadałem 77 milionów obrażeń i tutaj głównie chodzi o to, że ma się 5 prób dziennie teoretycznie, jeżeli się wszystko odnowi. No i to teraz będzie się ładować 5 lat. O, już się załadowało. No i jest przeciwko Super Buu. I tutaj chodzi o to, że jak wcześniej mieliśmy info, to ten Buu jest słaby na kilka kategorii. I tutaj są proponowane postaci. Tutaj się wybiera postacie, którymi się bije właściwie tego Buu. I trzeba zadać jak największe obrażenie, więc ja zwykle biorę sobie tutaj LR Herkulesa, dlatego że jest na 100% i ma super atak 20, jest za darmo. I teraz druga sprawa to jest takie coś, żeby supporty. Wybiera się właśnie supporty i też muszą być z tych kategorii. No i tutaj mamy właśnie, akurat w tym momencie najlepsze jest to, żeby mieć jak najwięcej Ultimate Gohanów, tak, czyli takich kart w sumie, i oni dają największego boosta. Jako swojego konektora i wybiera się potem też swojego konektora, który będzie połączony z tym i on też zależy, jaka jest moc zadanych obrażeń w sumie, więc ja wybiorę sobie swojego Rainbowowego Ultimate Gohana. Mam tutaj 33 kategorie i 23 linki. To jest całkiem spoko. Wiesz w sumie, czy inne by sobie razem nie poradziły lepiej. Ten 33-20 jest trochę gorzej. Niebieski 33-23 nie jest lepiej. A żółty 35, 3, 27.
Okej, ciekawe. 33, 3, nie, to chyba zostawię, bo to ile było? 33, 3, tak, zostawię żółtego. Chociaż w sumie nie wiem, czy to będzie dobrze, bo ma mało ataku, ale dobra, nieważne. I tutaj wybieram Extreme'ów, wybiera akurat się Buu w tym sezonie, jako pierwszy na globalu. Czy ten Buu wypełni pasyki? Niestety nie. Trudno to będzie, chwilę to może potrwać, żeby trafić takiego idealnego frienda, żeby wszystko pasowało. Akurat trafiłem, tego Buu muszę zdokanować. Tutaj ile ma? 2, 33 i 31. Ej, to w sumie mogłoby, może bardzo fajnie wyjść. Jestem w sumie ciekawy. I głównie chodzi o to, że potem, jak się zacznie animacja w sumie bardziej, to trzeba jak najszybciej wybrać trzy postaci, które się najlepiej ze sobą linkują. I to jest w sumie... Trzeba to po prostu wiedzieć, to nie ma się dużo czasu, to ma się jakieś 2-3 sekundy na to, żeby wybrać. Więc mam właśnie tutaj. I tutaj trzeba wybrać szybko. Dobra, Ultimate Gohanowie. Oni się będą ze sobą dobrze linkować. Tylko szkoda, że tak się trafiło akurat, że jest SSR-ka i TUR-ka od żółtego, przez co jest tylko jeden, który ma Fierce Battle. Full power. I ile zadam? Fajnie było, gdybym zadał 80 milionów, chociaż rzadko mi się udawało w ogóle 77. 77 milionów równo trafiłem, prawda? To jest 100 tysięcy wyżej niż mój najlepszy wynik. A ja potrzebuję walnąć 80 milionów i tutaj właśnie się daje łapki w górę za to, że użyło się kogoś teamu i dostaje się jeszcze takie więcej emblematów. I tutaj jak ktoś ludzie używają, tutaj się pojawi informacja, o tutaj taka coś, tylko że akurat nie mam. I za zrobienie tego dostaje się właśnie to i z tego dostaje się ekipy. Ja aktualnie mam 90, więc aktualnie tego nie zrobię niestety. Więc czy coś jeszcze jest do przerobienia? Nie wiem w sumie. To byłoby wszystko. Więc jeszcze powiem tylko, że jak ma się, żeby zrobić Herkulesa, to trzeba robić te summony. On jest tutaj LR-ką. I on musi być dokanowany 3 razy z tego co pamiętam. Tak na początku SSR-kę, w TUR-kę i w LR-kę. I z każdym stopniem potrzebuję coraz więcej w sumie medali. Czy jak mam tutaj, czy na początku potrzebuję 10, potem potrzebuję 20, a potem 70, czyli trzeba w sumie mieć 100, a teraz aktualnie można kupić 5 dziennie, co daje 20 dni w sumie, więc na 20 dni można go zrobić.
Podczas kampanii już ogólnie, nie podczas odliczania, będzie miał EZA, więc jestem ciekawy, co będzie robił. Mam tą kartę na Rainbow od jakiegoś czasu, więc fajnie byłoby go użyć w lepszym stopniu, bo teraz to właściwie jest taki średni, bo pasywka to świetna szansa na atak 20 tysięcy i ki plus 7 to nie jest aż tak genialne. Więc to w sumie by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Siema.